W Australii nie jest to normalne, żeby wejść sobie do wody, do oceanu, do morza, gdzie Wam się podoba. Trzeba wiedzieć, czy tam jest bezpiecznie. I powiem Wam szczerze, że lepiej raczej przyjąć, żeby nie wchodzić tutaj do wody, do oceanu, niż żeby właśnie na ryzyko wchodzić. Trzeba naprawdę wiedzieć, ok, tu można wejść, można się kąpać, tu jest bezpiecznie, niż tak sobie stwierdzić, a dobra, tu nie ma żadnych znaków, to pewnie znaczy, że jest bezpiecznie. Nie. U nas też niedawno jeszcze nie było znaków ostrzegawczych o krokodylach, czy też nawet o śmiercionośnych meduzach, a dla lokalsów było to oczywiste, że się nie wchodzi do wody. I jak jakiś turysta został poparzony przez meduzę, czy też właśnie zaatakowany przez krokodyla, czy też rekina, no to lokalsi się dziwili, no przecież to jest normalne, że się do wody nie wchodzi, co to tacy turyści wchodzą do wody, nie wiedzą, że to jest Australia. Trochę taki brak zrozumienia ze strony Australijczyków, szczególnie tych, co mało podróżują, bo w ich oczach to każdy powinien wiedzieć o tym, jakie tu jest zagrożenie, niebezpieczeństwo i nie wchodzić do wody. Więc wszędzie w Australii są rekiny. Wszędzie. Oprócz rekinów jest mnóstwo innych niebezpiecznych zwierzaków w tej wodzie, jak krokodyle w naszej egzotycznej, tropikalnej części Australii, meduzy śmiercionośne, które przez poparzenie mogą Was zabić, które są nawet bardzo blisko brzegu. A wiecie, w tych południowych bardziej stanach tam też mają niebezpieczne meduzy, może nie mają tych śmiercionośnych, ale takie, które jak Was poparzą, no to też jest agonia, mega ból. Stonefish, które mają w swoich kolcach też truciznę, toksynę i też możecie umrzeć, jak na nią nadepniecie. Jadowite węże wodne, więc ja Wam mówię, raczej do wody tutaj nie wchodźcie, chyba że naprawdę wiecie, że jest to bezpieczne miejsce. Jest na przykład ratownik, jest to oznaczone flagami żółto-czerwonymi, że właśnie w tym rejonie można się kąpać. I to zazwyczaj, słuchajcie, nie jest tak, że wchodzicie na jakąś plażę i jest ratownik i na całej tej plaży możecie się kąpać. On patroluje na przykład jakiś skrawek i są te flagi rozłożone od lewa do prawa na jakimś węższym terenie. I jak będziecie pływać poza tym terenem patrolowanym przez ratownika i coś Wam się stanie, no to nie myślcie, że Australijczycy będą nad Wami ubolewali. Twierdzą, że to Wasza wina, że weszliście do oceanu tam, gdzie plaża nie jest patrolowana. Też w wielu miejscach, w różnych warunkach pogodowych są bardzo silne prądy. Na przykład jak są cyklony, to jest tak silny prąd, takie silne fale, że nie powinno się wchodzić do oceanu, nawet w wodach, w których nie ma rekinów czy tych śmiercionośnych meduz. I jak w Australii widzicie czerwone flagi na plaży, to znaczy, że nie wolno na 100% wchodzić do wody, bo tam na 100% jest jakieś niebezpieczeństwo.